Zanim zaczniemy, kilka dni temu opublikowaliśmy film o przyszłości pandemii COVID w komentarzach antynaukowe pandemonium miejscami. Żadnych podstaw do merytorycznej dyskusji i mam prośbę, żeby jeżeli takie komentarze prowokacyjne, pisane prawdopodobnie w wielu przypadkach przez trolle, bo czterokropków tylu nigdy nie widziałem, się pojawią, to żeby je ignorować. Tam, gdzie dyskusja jest możliwa, oczywiście taką dyskusję merytoryczną można prowadzić, ale takie prowokacje trzeba olać, moim zdaniem. Nie trzeba dolewać oliwy do ognia. To taka moja prośba, zanim ten materiał obejrzycie i z góry dziękuję, jeżeli się do niej zastosujecie.
Dzień dobry. Z odpowiedzią na niektóre pytania, na pewne pytania nie wolno zwlekać, więc po prostu miejmy to już za sobą. Tak, szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście działają. Tak, szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście są bezpieczne. I wreszcie tak, szczepienia w przypadku tej konkretnej choroby jak najbardziej mają sens. I nie, nie są to szczepienia doskonale skuteczne. Nie. Nie są pozbawione wad, mogą wywoływać jak najbardziej niepożądane odczyny poszczepienne, miejscami niebezpieczne, zagrażające życiu i najprawdopodobniej szczepionki te nie rozwiążą problemu pandemii COVID dziewiętnaście. Gdy ta pandemia się skończy, przejdziemy w okres endemii, czyli takiej sytuacji, w której co roku podobna liczba osób będzie przez wirus SARS-CoV dwa infekowana. Zresztą o przyszłości koronawirusa zrobiłem już osobny film. Link do niego znajdziecie w opisie tego materiału i w karcie, która się gdzieś na ekranie wyświetla. Tam jest po prostu taki większy komentarz na temat tej przyszłości. To w zasadzie tytułem wstępu tyle, a tych, którzy są zainteresowani i chcieliby dowiedzieć się więcej o tym, jak bardzo zniuansowana jest kwestia szczepień, usłyszeć jakieś liczbowe dane, zapraszam do rozwinięcia, które już teraz, znaczy zaraz.
Do Polski trafiły szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście.
Do punktu szczepień przeciwko kowidow'i trafia coraz mniej pacjentów.
W Polsce mniej więcej połowa społeczeństwa to osoby, które chcą się zaszczepić.
Nie ma się co oszukiwać, działania niepożądane są, bo są po każdej szczepionce.
Wielu po prostu będzie miało obawę przed zaszczepieniem się taką szczepionką.
Zanim przejdziemy do meritum, musimy wyłożyć kilka kwestii, które dla wielu z Was mogą wydawać się oczywiste, ale naprawdę musimy to zrobić. No więc co może przydarzyć się człowiekowi w świecie, w którym cyrkuluje pomiędzy ludźmi wirus SARS-CoV dwa?
Scenariuszy jest kilka. Pomijając sytuację, w której ścieżki takiej osoby z wirusem się nigdy nie przetną, może ona wejść w kontakt z wirusem i nigdy nie zachorować, może być zainfekowana bezobjawowo, może chorować z lekkimi objawami, z pełnymi objawami, z ciężkimi objawami, może być hospitalizowana, a także może dojść do zgonu, bo wirus SARS-CoV dwa zgon wywołać może jak najbardziej. Wspominam o tym z trzech powodów. Po pierwsze, od tego, jak dużo osób przypadnie do każdej z tych grup, będzie zależało, jak dużo nowych osób może zostać zainfekowanych. Od tego zależy po prostu cykl życiowy wirusa. Dodatkowo, w zależności od tego, o jakiej szczepionce mówimy, czy pomijając już to, że teraz skupiamy się na COVID, to też o jakiej chorobie, to możemy mierzyć skuteczność takiego preparatu medycznego na różne sposoby. W przypadku ospy prawdziwej ochrona po zaszczepieniu była tak długa, że globalna akcja szczepień pozwoliła całkowicie wyeliminować patogen ze środowiska. I miarą skuteczności w tym wypadku, miarą skuteczności takiej szczepionki, mogło więc być to, jak dużo osób zapadało na chorobę. I ostatecznie udało się tę liczbę sprowadzić do zera. W przypadku grypy, która jest patogenem bardziej genetycznie zmiennym, miarą skuteczności może być na przykład liczba hospitalizacji i zgonów w zaszczepionej populacji, czy porównując populację zaszczepioną do niezaszczepionej. Patogen ma po prostu takie właściwości, że jego eradykacja jest obecnie niemożliwa. Przez eradykację mam na myśli usunięcie patogenu ze środowiska. I to nie jest równoznaczne z tym, że szczepionka przeciwgrypowa nie działa. Covidowi zdecydowanie bliżej do grypy niż ospy prawdziwej, więc wskaźnik hospitalizacji i zgonów będzie lepszym miernikiem skuteczności przy tym szczepieniu. Kolejną rzeczą, która sprawia, że warto było przyjrzeć się właśnie liczbie hospitalizacji i zgonów, jest to, że właśnie o to walczymy od początku, żeby te dwa wskaźniki były jak najmniejsze, żeby nie przeciążyć systemu ochrony zdrowia. Zresztą pamiętacie, że od początku pandemii, jeszcze sprzed okresu, kiedy jakakolwiek szczepionka istniała, walczyliśmy o to spłaszczenie krzywej. To po prostu o to wtedy chodziło, żeby system był wydolny. I w sumie jeszcze jedno, zanim przejdziemy do danych i analiz. Szczepionka przeciw COVID dziewiętnaście to pojemny worek pojęciowy. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w osiemdziesięciu krajach świata trwało osiemset dwadzieścia jeden badań klinicznych dwustu czterdziestu dwóch kandydatów na szczepionki, a pięćdziesiąt takich preparatów dostało zgodę na podawanie ludziom w tym czterdzieści z nich w co najmniej dziesięciu różnych krajach. Co za tym idzie, stosowane w tych różnych preparatach są różne technologie i wcale nie jest tak, jak mogło się wielu osobom wydawać, że rzuciliśmy się na pierwszy, lepszy preparat, jak szczerbaty na suchary i ten preparat przez to jest w ogóle niesprawdzony. Nie. Szczepionki są sprawdzane. Mamy też inne opcje niż szczepionki m R N A, co do których niektórzy pozostają, no mówiąc delikatnie, mocno sceptyczni. Sama technologia rozwijana i badana była od ponad dekady, naprawdę ponad dekady w kontekście bezpieczeństwa oraz skuteczności. I tylko kwestią czasu było, kiedy wejdzie do powszechnego użytku w jakiejkolwiek formie. Pandemia była po prostu dobrym, dobrą okazją. No, zaistniała taka konieczność, żeby w okresie pandemii właśnie szczepionki m R N A e, sprawdzić. Zresztą o tym mówiłem też we wcześniejszym filmie, do którego odsyłam. E, I teraz do meritum. Zapewne słusznie spodziewacie się, iż różne szczepionki będą miały różną skuteczność. Większość badań skupia się na tych czterech preparatach i ich wariantach, możemy powiedzieć aktualizacjach dostosowanych do nowych odmian koronawirusa. No właśnie, odmiany koronawirusa, przeszliśmy ich już kilka i tak jak możemy się spodziewać, preparaty opracowywane na etapie, kiedy dominował powiedzmy wariant beta, będą mniej skuteczne w dobie dominacji wariantu delta, a te, które powstały na bazie wariantu delta, nie są tak skuteczne w ochronie przeciw omikronowi. Wiele badań, o których dziś wspomnę, zostało spisanych jeszcze przed wykryciem pierwszych przypadków dominującego, w chwili kiedy mówię te słowa, wariantu omikron. Mając to wszystko na uwadze, możemy więc przejść do mięska. Możemy przyjrzeć się liczbom. Liczbom, które są zaczerpnięte z metaanaliz, a więc obliczenia, które będę tutaj streszczał, dotyczą milionów, a nawet dziesiątek czy setek milionów osób. I tu, jak rzadko na tym kanale, wnioski są raczej spójne i jednoznaczne. Po pierwsze, w zasadzie każda szczepionka zapewnia pewien stopień odporności na zachorowanie na COVID dziewiętnaście. Zwykle najlepiej wypadają szczepionki m R N A, a zmierzona skuteczność jest tym większa, im więcej dawek tych szczepionek zostało przyjętych. I mam tu na myśli te dawki przypominające przewidziane przez producenta, drugą, trzecią, czwartą, prawdopodobnie każde kolejne, a nie, że ktoś weźmie szczepionkę pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt jeden razy.
Szacunki w przypadku odmian przedomikronowych, tutaj podkreślę, pokazują, że ryzyko zachorowania maleje w takim wypadku o siedemdziesiąt kilka procent, ciężkiego zachorowania o niemal dziewięćdziesiąt procent, a zgonu o ponad dziewięćdziesiąt procent. W Stanach Zjednoczonych wyraźnie widać, że w regionach, gdzie poziom wyszczepienia jest mniejszy, umieralność z powodu COVID dziewiętnaście jest zauważalnie większa, a analiza czy metaanaliza z Polski pokazuje, że ogólna umieralność, a więc również ta niezwiązana z COVID dziewiętnaście u zaszczepionych maleje trzykrotnie. Choć wyjaśnienie akurat tego fenomenu nie musi być jednoznaczne, on też jest dosyć skomplikowany najprawdopodobniej i nie będę się nad tym tutaj więcej pochylał. Przypomnę jednak, że wyniki te dotyczą okresu sprzed wariantu Omikron. Po drugie, jeżeli jakaś praca przygląda się temu, jakie różnice są w poszczególnych grupach wiekowych, to zwykle skuteczność szczepionki spada z wiekiem, ciągle jednak pozostaje w okolicach dziewięćdziesięciu procent, biorąc za kryterium zapobieganie śmierci wywołanej przez infekcję wirusem SARS-CoV dwa. Znowu to metaanalizy przedomikronowe. Po trzecie, odporność z czasem spada. Dzieje się to w tempie porównywalnym do spadku odporności po przechorowaniu COVID. Badania pokazują, że po stu pięćdziesięciu dniach odporność w grupie zaszczepionych jest mniejsza niż pięćdziesiąt procent. Około stu pięćdziesięciu dniach. To jeden z powodów, dla których warto przyjmować kolejne dawki przypominające. Innym jest fakt, że są one aktualizowane i można powiedzieć targetowane, celowane na obecnie dominujące warianty koronawirusa. Skoro zaś jesteśmy przy spadku odporności, to jest on dużo mniej zauważalny, jeżeli za kryterium przyjmiemy ciężki przebieg choroby, hospitalizację czy zgony z powodu COVID dziewiętnaście. Czyli z jednej strony jesteśmy coraz słabiej chronieni przed infekcją w ogóle, ale wciąż zaszczepieni i ozdrowieńcy, tutaj też nie będę <laughs> ukrywał, czy w zasadzie no, nie ma potrzeby, żeby to ukrywać, przy kolejnych infekcjach rzadziej będą ciężko chorować. Niestety, i to kolejny, czwarty już wniosek, przy takim powtórnym zachorowaniu miano wirusa, czyli to, jak dużo jest go w organizmie chorego, nie różni się w sposób istotny od pierwszej infekcji, czyli w podobnym stopniu możemy wirusa sprezentować innym, emitować do otoczenia.
Kolejna infekcja nie wpływa więc, czy takie infekcje z przebiciem, możemy powiedzieć, odporności, nie wpływają więc na łańcuch zakażeń. Po piąte, obecnie dominujący wariant, a więc Omikron, nie dość, że jest bardziej zaraźliwy, to jeszcze skuteczniej opiera się szczepieniom. Dane liczbowe ciągle spływają. Cykl publikacyjny, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie duże metaanalizy, ma trochę opóźnienia względem rzeczywistości, jeżeli mogę tak powiedzieć. Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, iż szczepienie daje w przypadku Omikrona co najwyżej sześćdziesiąt kilka procent ochrony przed zachorowaniem, siedemdziesiąt kilka, może jakieś niskie osiemdziesiąt kilka procent przed ciężkim przebiegiem choroby. W tym pierwszym przypadku, czyli zachorowaniu w ogóle, po pół roku ochrony prawie nie ma. Stąd kolejne dawki przypominające. Po szóste, szczepionki nie są doskonałą procedurą medyczną i nikt nie zaprzecza występowaniu niepożądanych odczynów poszczepiennych po przyjęciu szczepionki. Istnieją jednak, i to trzeba wyraźnie podkreślić, odpowiednie procedury ich zgłaszania. E, wiadomo, że w przypadku szczepionek m R N A na przykład druga i każda kolejna dawka wiąże się z większą szansą na ich wystąpienie oraz z silniejszym ich efektem, z silniejszymi ich efektami niż dawka pierwsza. Ale w przeważającej większości zaliczać się do nich będą gorączka, uczucie zmęczenia, bóle głowy, bóle w miejscu wkłucia, ewentualnie takie dolegliwości bólowe, zmęczeniowe całego ciała, generalnie symptomy przeziębieniopodobne, symptomy grypowe, nie zagrażające życiu. Oczywiście bywa i poważniej. Znane są przypadki wstrząsu anafilaktycznego, czyli takiej bardzo silnej reakcji alergicznej na jakiś składnik szczepionki, a także na przykład zakrzepicy. Prawdą jest też to, że w kilku przypadkach na milion może dochodzić do zapalenia mięśnia sercowego oraz zapalenia osierdzia. Zwykle ma ono łagodny przebieg i pacjenci dochodzą do siebie po krótkim czasie odpoczynku i łagodnego leczenia. Trzeba też wiedzieć, że zarówno zapalenie mięśnia sercowego, jak i zapalenie osierdzia może wystąpić w przebiegu COVID dziewiętnaście. I analizy wskazują, że ryzyko przy szczepieniu jest jedenastokrotnie mniejsze niż przy chorobie.
Z jednym wyjątkiem, z jednym wyłączeniem, z wyłączeniem jednej grupy. Chodzi o młodych mężczyzn, gdzie przez młodych mam na myśli, tutaj trzymajcie się panowie, przed czterdziestką. Ta grupa z jakiegoś powodu w tej kwestii, czyli jeżeli chodzi o ten jeden rzadki, niepożądany odczyn poszczepiennych, reaguje gorzej na szczepienie niż w chorobie. Nieznacznie, ale gorzej. A co z tymi wszystkimi doniesieniami o na przykład zgonach po przyjęciu szczepionki? No cóż, to prawda. Ludzie umierają, umierali i będą umierać w kilka tygodni, dni, może nawet godzin, a nuż minut w niektórych przypadkach po przyjęciu szczepionki. Tylko że następstwo czasowe nie jest automatycznie dowodem zależności przyczynowo-skutkowej. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na samym początku akcji szczepień, głośny był przypadek Norwegii, gdzie w stosunkowo krótkim czasie po szczepieniu w całym kraju zmarło dwudziestu trzech pensjonariuszów domów opieki społecznej czy domów opieki w wieku powyżej siedemdziesięciu pięciu lat. Trzeba jednak pamiętać, że jest to grupa osób schorowanych, starszych, w której śmiertelność i umieralność, tak zupełnie powiedziałbym normalnie, naturalnie, z niekowidowych powodów jest zawsze większa niż średnia populacyjna. I e, ponieważ ludzie odchodzą z tego świata ciągle, naturalnym jest, że część z nich uczyni to niedługo po wizycie w punkcie szczepień, albo po prostu mówiąc wprost po szczepieniu. Już w latach pięćdziesiątych, gdy ruszała kampania masowych szczepień przeciw polio, eksperci ostrzegali, że takie przypadki w skali całego świata będą się zdarzać. Ostrzegali opinię publiczną, że w pierwszych tygodniach, w pierwszych godzinach nawet po szczepieniu część zaszczepionej populacji umrze. Nie w konsekwencji szczepień, ale dlatego, że i tak by umarła. Że takie rzeczy zawsze się dzieją i w biologicznym świecie, gdyby się nie działy, to powinniśmy się dziwić. Powinniśmy tego oczekiwać. W sensie, że ludzie będą umierać po tym, jak coś się z nimi wydarzy i to coś niekoniecznie będzie przyczyną ich śmierci. I w przypadku szczepionek tak jest.
Więc nie będę zakłamywał rzeczywistości. Szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście nie są pozbawione wad, nie są pozbawione ryzyka. Nie dają pełnej i długiej odporności. Nie sprawiają też, że chorobę tę, e, możemy eradykować, czy nie sprawią, że możemy ją eradykować, ale nie ulega wątpliwości, że są skuteczne, że skutecznie ratują ludzkie życie. Naukowcy oszacowali, że pierwszy rok ich stosowania ocalił niemal dwadzieścia milionów osób i już samo to daje mi pełne prawo stwierdzić, iż jak najbardziej mają one sens. Miejcie też z tyłu głowy fakt, że ten film opowiada o sytuacji na pewnym etapie naszych zmagań z wirusem SARS-CoV dwa i w momencie, gdy go oglądacie, część tych informacji może być nieaktualna. Postaram się aktualizować je w komentarzach, w opisie. Źródła do tego, o czym dzisiaj mówiłem, też w opisie znajdziecie. I to w sumie tyle, więc do zobaczenia, do usłyszenia.